Dzień dobry wszystkim. Aretka właśnie miodziki przygotowywuje. Letnia pogoda. Pięknie ciepło dzisiaj. Właśnie mamy już wieczorek. Areta zajmuje się miodami, a ja nie. A my co? Przejdziemy się na pasiekę i pokażę Wam, co dzisiaj robiłem. A zrobione zostało całkiem sporo. Myślę, że dla co niektórych z Was będzie to interesujące. Dobra, ubrany w strój. Dzieje się. Jeszcze nie powiedziałbym, że sezon pszczelarski rozpoczął się na całego, ale rozpoczął się. Jeszcze do tego, żeby rozpoczął się na, na całego, brakuje troszeczkę. Tutaj mamy trzy uliki weselne. Nie wiem, czy słyszycie ten szum. E, trzy uliki weselne na próbę. Przyjeżdża więcej ulików weselnych, weselnych więc będziemy, e, będziemy zasiedlali je. Czym są uliki weselne, dla tych, którzy nie wiedzą? Po prostu do takiego ulika szczepujemy pszczoły z kilku, z kilku rodzin. Tak jak tutaj to robiliśmy, gdzie tam w rogu nam troszeczkę zostało, one zaraz powinny zlecieć. Ale szczepujemy pszczoły, spryskujemy je wodą, chociaż tym razem ich nie spryskiwałem, dlatego że było bardzo dużo nektaru <laughs> i nektar je po prostu spryskał, żeby nie odlatywały. Tak czy inaczej, yy, później zasiedlamy uliki weselne, a następnie wkładamy matki nieunasienione jednodniówki albo mateczniki. Ja, wkładę, ja będę wkładał mateczniki i to chyba już pojutrze, jak się nie mylę. Nie jestem pewien. Zobaczmy, jak wygląda nasz ulik. Nasz ulik ten z barci, z pnia. On wygląda już całkiem dobrze. Zaraz gdzieś tu to postawię telefon, żebyście widzieli. Ale ogólnie spoko wygląda. Bardzo, bardzo, ale to bardzo dużo nektaru przynoszą. Naprawdę dzisiaj się lało. Akurat miałem taki dzień na robienie uliku, e, tego odkładu, e, ulików weselnych. I tak te pszczoły były pomoczone, że naprawdę nawet psikaczki do wody nie używałem. Zobaczcie, jaki ładny czerw. E, o, ta matka została do, dobustowana troszeczkę, bo ogólnie sprawa z nią wyglądała tak, że one by nie przeżyły jednak. Gdybyśmy nie dali im czerwiu w którymś momencie, ładnie czerwi, zobaczcie, to jest już jej, już jej czerw. Gdybyśmy nie dali jej czerwiu, to myślę, że byłaby lipa, wielka lipa z tego. Niestety. Sprawdzamy, naprawdę wygląda już bardzo dobrze ta rodzinka. Nie widzę matki, nawet tak za bardzo jej nie szukam, ale jakbym znalazł, to wam ją pokażę. Ogólnie sprawa w tym uliku wygląda tak, że jak ten czerw, który tutaj jest, wygryzie się, to się wyroją. To się wyroją, więc muszą iść do pełnego ula. Taki jest na nie plan. Eee, wsadzimy ramkę, tą, którą wyciągłem z boku w środek, żeby te pszczoły, żeby matka mogła sobie zaczerwić, bo one już tutaj są na tyle pełne, że za chwilę nie będą miały gdzie mm, nosić nektaru i gdzie czerwić i tak dalej. Ogólnie nie będzie miejsca. Myślałem, że uda mi się wy, wysłać wszystkie Matki, matki, wszystkie odkłady w tym tygodniu, ale niestety tam trzech chyba albo czterech klientów jest takich, że no nie mogą teraz odebrać, więc odbiorą w przyszłym tygodniu, więc też spoko. Zobaczcie, tak będą też stały uliki. W takich, na takich ulikach będę e, unasieniał matki. Widzicie, wyloty są w jednym z tej strony, z drugim są z tej strony. I one tutaj na razie na próbę sobie postawiłem. One będą sobie tak po prostu rzucane na pasiece, żeby matki nie błądziły, to po prostu w jedną stronę, w drugą stronę, bo jak je postawię tak, to mogą błądzić troszeczkę te matki. Tak więc chciałbym tego zapobiec. A tutaj są wszystkie odkładówki, które zrobiłem. Dzisiaj zrobiłem te. E, zrobiłem ich dzisiaj siedem. Tak jak mówiłem wam, muszę zrobić około pięciu sześciu odkładów dziennie, więc jest troszeczkę do pracy. Tutaj e, już jest chyba matka przyjęta. Wczoraj wyciąłem mateczniki ratunkowe, matkę odbezpieczyłem, no i teoretycznie powinny się mateczki przyjąć. Jeszcze jest rozpierdziel, jakieś daszki i tak dalej, wiaderka, to wszystko fruwa, no ale fruwa, bo no bo musi, no, <laughs> no musi. Tak to wygląda niestety na pasiece, że jest bardzo dużo pracy i nie ma czasu, wiecie, wynosić, nie ma w ogóle sensu tego wynosić koło kabiny, a później przynosić z powrotem. Dlatego no, niektóre rzeczy fruwają, tak jak tutaj rzuciłem daszki, no i one sobie czekają na swoją po prostu kolej, no tak to wygląda. Wczoraj robiłem też takie odkłady na szybkiego, to znaczy tak, tutaj stał wcześniej ul, ee, chyba ten ul, ja go po prostu przesuwam w tamtą stronę, tutaj wrzucam trochę czerwi, nie szczepiuję żadnej pszczoły i cała pszczoła lotna, która lata, sobie nalatuje ten ul. Tak to wygląda. Nalatuje sobie ten ulik i, i mamy pszczołę i to jest już odkład taki, wiecie, taki szyb, na szybko zrobiony. Ten ul trochę rozładowaliśmy, nawet nie trochę, tylko mocno rozładowaliśmy, więc roić się nie powinien chcieć. Tutaj są jakieś dwa odkładziki. Widzicie, jak pszczoła się mrowi na wylotku. Brak matki. Brak matki. Tutaj też stał ul i w miejscu tego to jest w ogóle najlepszy sposób. To znaczy, co ja robię? Jak tutaj stoi ul, zabieram ul i stawiam dwie odkładówki. Wtedy jeszcze lepiej, no bo mamy dwie odkładówki. Eee, dzisiaj robiłem te odkłady, które robiłem. Było siedem chyba odkładów. Z tego, ee, z tego chyba pięć było jednoramkowych. Tak więc takie mniejsze. Eee, już jestem blisko, blisko e, tego, żeby zapotrzebowanie na, na, temat, na, ten, na ten rok odkładówek było po prostu zapewnione. No i nie będę już musiał ich, następne, które będę robił, to będą już te na przyszły rok przezimowane po prostu. Tak więc staram się, staram się to jak najszybciej napędzić, ale myślę, że już jesteśmy bardzo, ale to bardzo blisko. Tutaj matki w ogóle się już przyjęły, widzicie, klateczki są postawione, ja je jeszcze zostawiam. Klateczki są zosta- zostawione, matki znoszą jajka, ale to nie znaczy, że matki zostały tak do końca przyjęte. Jeszcze może się okazać tak, że zaraz, yy, zaraz je po prostu pszczoły zetną. E, tak więc ja sobie jeszcze to zostawiam. E, klateczkę na daszku. Wrócę sobie tam za, Gdzieś w połowie maja, nie ma w ogóle sensu wcześniej patrzeć, chociaż do jednego z nich muszę wcześniej zobaczyć, bo jest danych mało ramek, a jest dosyć dużo pszczoły, matka zaczęła czerwić, więc momentalnie się to tam e, wyrobi. Teraz tutaj nasz ul, w ogóle to z tymi daszkami, to jest oryginalny daszek od, od e, tego Anel. One mają w ogóle chip na N F C. N F C? Na N F C to działa, tak. I działa to tak, że jak dotkniecie telefonem, zainstalujecie sobie aplikację na telefonie e, tej firmy Anel, e, dotykacie tylko daszka, daszku i wyskakuje wam i możecie sobie zrobić chyba notatkę głosową. Ja jeszcze tego do końca tak nie przemieliłem, ale z tego co widziałem, to chyba notatkę głosową możecie sobie zrobić, zdjęcia i, i coś napisać. Tak więc bardzo dobra rzecz moim zdaniem. E, no, podoba mi się to. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. To są te daszki, co wam mówiłem, one są, one są felerne. Ja je kupiłem za dokładnie, sprawdzałem, bo myślałem, że za więcej je kupiłem. Ja je kupiłem za dwanaście funtów. Widzicie, jak on się tutaj spina, to tutaj nie dochodzi w taki sposób, więc śrubki trzeba byłoby delikatnie odkręcić i wycentrować. No, no więc opłacało się, za dwanaście funtów to naprawdę spoko cena za taki daszek. Ja jeszcze kupię do tego systemową podkarmiaczkę i tak dalej, ale ja wkurzyłem. Do tego systemową podkarmiaczkę i tak dalej. No i tutaj jest odkładzik Langstrotha, tak? I one już sobie siedzą ładnie na, no powiedzmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć ramek. Jedną taką ramkę widziałem, mają dechę zasklepioną, drugą, e, drugą ramkę, e, drugą ramkę to taka, dwie, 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 przepraszam, dwie kolejne ramki to nie dechy, ale bardzo dużo, bardzo dużo tego czerwiu, jeszcze odsklepionego, chociaż dzisiaj już może być zasklepiony, bo tam taki duży czerw był. Tak więc te pszczoły będą niedługo w pełni. Ten ul już ogólnie jest, stoi u mnie, ale ogólnie te pszczoły już są sprzedane tak naprawdę. Więc e, im więcej się rozrosną, tym może jeszcze jakieś ramki wyciągnę i zrobię z nich odkłady. E, muszę zacząć tego Langstrotha gonić troszeczkę, bo no nie mam, nie mam z czego niestety y, robić. Muszę po prostu zrobić sobie jeden pełny ul Langstrotha, zasiedlić. Chyba w ogóle zrobię szczepańca, czyli ściągnę sobie, wezmę sobie jakiś ul, wybiorę, szczepię całą pszczołę na świeżą ramkę łącznie z matką. Eee, ramki też czerwiem poddam do jakiegoś innego ula, porozrzucam po prostu po odkładach i tak dalej, pozasilam coś, eee, a tym po prostu te podkarmię i one niech sobie ciągną, żeby to przyspieszyć troszeczkę, bo potrzebuję zrobić tych Langstrotów kilka, żeby po prostu to jakoś rozbujać. Tutaj kolejny, kolejny taki słabiutki odkładzik. Słabiutki, no ja takie słabiutkie robię, czyli różne są, nie? Ale, ale staram się robić je takie w miarę słabe, żeby były w miarę bezobsługowe, bo jak zrobimy odkład zbyt mocny z trzech, czterech e, ramek z czerwiu, no to wyklują się i od razu macie, od razu macie problem.
Tak to wygląda mniej więcej. E, no, są pszczółki w dobrej sile, teraz naprawdę ruszyło to wszystko. E, tak jak mówiłem, jeszcze to nie jest taką, nie idzie taką pełną parą, tutaj jest podkarmiany, bo one od, z tych rodzin, gdzie zabieram bardzo dużo czerwiu, trzeba je, no trzeba je podkarmiać, nie? Bo one naprawdę mają tego czerwiu zakoszonego mnóstwo e, ramek, więc mają co budować. No po prostu mają co robić. To są odkłady, które zostały teraz zrobione w ubiegły weekend, ta szóstka tutaj. No i one teraz też oblatują się. Zostawiamy, one mają, mają bardzo dużo pokarmu, zostawiamy tak jak są. No i za jakiś tydzień, dwa, jak już tam matki wrzucimy, znaczy matki wrzucimy wcześniej, ale zaczniemy je po prostu podkarmiać za niedługo. Muszą zostać podkarmione, żeby to wszystko miało ręce i nogi, bo po prostu są lepsze przyjęcia matek wtedy na pasiece. No tak to wygląda, fajnie to idzie wszystko. W tym roku naprawdę naprawiam swoje, zobaczymy jak to wyjdzie, nie? W praniu, ale staram się naprawić swoje błędy. Wszystkie błędy, które popełniłem w tamtym roku, czyli w tym roku zacząłem po prostu od kupionych matek. Swoje też robię, ale zacząłem od kupionych matek, nie polegam tylko na swoich. W tamtych, w tamtym roku zrujnowała mi pogoda tak naprawdę wszystko, więc w tym roku trzeba to wszystko inaczej ogarnąć. Widzicie tutaj wszystko, wszystko odkłady, cały tutaj rząd, to wszystko są odkładziki. E, znaczy no nie wszystko, nie? Tutaj mamy karmione ule, e, tutaj mamy karmiony odkład, ten odkład jest karmiony, ale one idą na sprzedaż. To jest ul, który jest odkład, który jest kupiony i czeka na właściciela. Ja je dokarmiam. Lubię, jak ten odkład jest taki ciężki, napakowany. No, on jeszcze tam, no, naprawdę, ja już go osłabiałem kilka, kilkukrotnie. E, tak więc to też jest taka, taka przypadłość, że jeżeli będzie pogoda taka jak w tym roku, kwiecień mamy taki, jaki mamy, naprawdę bardzo ciepły, jak na Anglię. E, w ogóle w Polsce chyba też. E, że jak mamy odkłady tutaj, akurat te wszystkie, które widzicie, to są odkłady siedmioramkowe, one są na siedmiu ramkach, no to e, jak dojdzie, jak jest taka ciepła pogoda, to musicie je osłabić. Ja niektóre osłabiłem już chyba z czterech ramek i jeszcze mógłbym więcej mi zabrać. I jeszcze na koniec będzie tak, że ja zrobię bardzo dobry odkład z pięciu ramek, czterech czerwiu, jednej pokarmu. I jeszcze mi zostanie, zostaną mi jeszcze dwie pewnie ładne ramki na odkład. Tak więc no, dobrze jest. Dobrze jest, w tamtym roku tak dobrze nie było. W tamtym roku było troszeczkę problemów. To znaczy pogoda, nie? Tak więc nie można utrafić. W tym roku jedyne co zrąbałem, to to, że nie kupiłem matek po prostu wcześniej, bo matki były dostępne w Anglii już e, chyba dwunastego albo czternastego e, kwietnia, więc jeżeli miałbym matki Matki tak wcześnie. Zobaczę, czy mi mikrofon nie spada, wiecie? Jakbym miał matki tak wcześnie, to byłoby zdecydowanie lepiej, bo teraz już bym miał mocno. Jutro mam pierwszego maja, jak to nagrywam, tak? Tak jak to nagrywam, to jest pierwszego maja jutro. E, miałbym, e, jakbym zamówił stówkę, to miałbym stówkę mocno czerwiących już matek. I to już takich mocno czerwiących matek, że zanim ja je bym sprzedał na koniec maja, to musiałbym też je pewnie już powoli gdzieś tam hamować, osłabiać, brać z nich odkłady i tak dalej. No tak jestem troszeczkę do tyłu, ale kto by, kto o tym wiedział? Ja myślę, że na przyszły rok po prostu będę już zamawiał w grudniu matki, bo tak można też. Można sobie w grudniu je zamówić, depozyt wpłacić i po prostu te matki do Ciebie pojadą jako pierwszego. W kwietniu jest na tyle dobra pogoda, że zawsze coś tam się wymyśli, jak nie to do banku matek i można je troszeczkę potrzymać. Wiadomo, lepiej nie trzymać, ale, ale można tak naprawdę troszeczkę potrzymać. Tutaj rodzinka już pracuje. Widać, że inne zachowanie troszeczkę tutaj u tych pszczół. Eee, matka już powinna wyjść z klateczki dzisiaj, ale tego nie wiemy. Nie będziemy tego sprawdzać jeszcze. Tak jak mówiłem, ja to robię tak, że osiem dziewięć dni ścinamy mateczniki ratunkowe, otwieramy, e, niektórzy to robią inaczej, widziałem, otwieramy drzwiczki w klateczce, e, no i matka sobie wychodzi i wtedy przez tydzień staramy się nie zaglądać. Czasami ja tam nie, nie, nie robię tego tak. Czasami przez tydzień, jak nie mam już naprawdę, mam, zaraz tak będzie, że nie będę miał czasu, a czasami e, krócej. Tutaj było na przykład krócej i dobrze, że tak było, bo w jednym z uli, w jednej z klateczce, w jednej z klateczek było dużo martwych pszczół, a przez to, że było dużo martwych pszczół, no to e, matka nie mogła wyjść. Już pszczoły do niej chodziły, już ona wyglądała taką troszeczkę, widać, napasioną, a wyjść nie mogła. E, pszczoły się do niej mieściły, bo przez jedne drzwiczki pszczoły mogą wejść, ona nie może wyjść, no i tak to wyglądało. E, pięknie, powiem wam, czuć w ogóle z uli zapach, e, bo tu mamy też normalne ule. Więc czuć z uli zapach, ten ma dużo pokarmu. Nie pobrał, nie pobrał. Zawsze mnie to tam ciekawi, dlaczego nie pobrał. Powód może być różny. Co tutaj jest? No, powiem wam, że one już się też wypełniają, widzicie? One już też się robią dość pełne. One mogą nie mieć miejsca. I mimo, że wszystko leję, ja je karmię, bo to jest naprawdę, to przyspiesza rozwój bardzo mocno. Tutaj na tej pasiece też pamiętajmy, że jest o wiele <laughs> większa konkurencja niż, niż na innych pasiekach. Tamtych pasiek nie karmię, tak, bo to bez sensu. Tą pasiekę karmię, bo tutaj jest naprawdę tych uli jest już mnóstwo.
w jednym miejscu, więc one wszystkie te pszczoły muszą konkurować o kwiaty. No i, no i tak to jest, no nic nie zrobimy z tym. Co tutaj się dzieje? My do tego patrzyliśmy czy nie? Bo dzisiaj tutaj był dobry ruch. To, to jest właśnie chyba za ten ul. Nie wiem właśnie, czy do niego patrzyliśmy, czy nie. Chyba patrzyliśmy. No, poddenerwowane. Tutaj jest bez matek. Pszczółki troszeczkę skaczą, no ale nie ma się co dziwić. Ogólnie w tym roku zostaną wymienione, wymieniane zostanie sto procent matek. Tak więc nie zobaczycie już tak wrednych pszczół, jak widzieliście wcześniej na e, filmach u mnie atakujących. Już powinno być troszeczkę z tymi matkami lepiej. O ile lepiej? Zobaczymy. Ten jest piękny. No, jest piękny odkładzik. Jak tutaj matka wleci, to będzie po pierwszym cyklu, bo tutaj jest dużo pszczoły, ona będzie mogła wykarmić dużo larw, zakryć je, ocieplić je i one po prostu... I to jest odkład, który został pobrany z tego ula. Z tego ula zostało pobranych już w ogóle kilka odkładów. I zobaczmy, jak to wygląda. No, tutaj widać, że już siła troszeczkę spadła, no ale tu mamy ramki w ogóle z węzłem powkładane, one tu zostały osłabione na kilka sposobów. To jest nowa ramka, to jest nowa ramka, to jest nowa ramka. Tak więc jest tutaj kilka odkładów z tego ula wziętych już. Nie ma się co dziwić, że troszeczkę osłabły. Tak to jest, tak to jest. I co ja robię? Zaczynam od tamtej strony. No i będziemy lecieć w tą stronę. Tutaj są puste odkładówki, które już czekają. Ja jeszcze muszę je gdzieś tam powyczyszczać, e, przygotować, powkładać ramki i tak dalej. I po prostu uzupełnię od tamtej strony i idę w tą stronę. Będzie troszeczkę łatwiej, bo to oznacza, że jak robię tam odkłady, to tamte odkłady, bo będziemy jechać w tą stronę, e, tamte odkłady zaczniemy sprzedawać e, i później tam będą znowu świeże odkłady i będę miał po prostu troszeczkę bliżej znowu domu, żeby nosić wiaderka i je karmić i tak dalej, i tak dalej. No jest tego, jest tego całkiem sporo do zrobienia przy tych pszczołach. Uwierzcie mi, dzisiaj naprawdę się trochę na, na się nachodziłem, na kombinowałem, bo trzeba było zrobić sypańca z pszczół na uliki weselne. No, no, trzeba było kilka rzeczy zrobić. Mają tutaj pokarmu. Patrzcie, jak wychodzą do góry. Ten ul też został już bardzo mocno osłabiony. One by się wszystkie już poroiły dawno, ale one są mocno, mocno, mocno już puste wiaderko, ale jeszcze im założyłem. Eee, no i tutaj już będzie roboty. Jak już dojdziemy do tych Jak będziemy mieli tutaj koło domu już trzysta odkładów, to już będzie, to już będzie przepełnienie ogólnie tego miejsca. E, tutaj, tutaj więcej niż trzysta chyba nie wejdzie. Znaczy, no wiecie, mógłby się uprzeć i tam na upartego jeszcze w tył ciągnąć i zobaczymy, czy tak nie zrobimy, ale myślę, że to już będzie naprawdę mocny przesyt. Będę musiał je karmić cały czas. <laughs> Będę musiał jednak w którymś momencie te e, dojrzałe odkłady wywieźć z tej pasieki. Plan jest taki, żeby wywieźć je w takiej postaci, a później nałożyć jeszcze nastaweczkę na taki odkładzik, żeby one sobie mogły po prostu pójść do góry. No i muszę skombinować kolejne pasieki, bo bez kolejnych pasiek to ja się zaraz tutaj zawalę. Pamiętajcie, że mam mniej więcej zdolność na zrobienie sześciuset, siedmiuset odkładów chyba, coś takiego, no ale nie tyle na pewno nie będę robił, bo bym się chyba zajechał. Mm. A tutaj mamy klateczkę. To są odkłady z klateczką, to już możliwe, że matka wyszła, miałem nie zaglądać do takich, a zajrzałem. Tak, te trzy są, tak, mam daty, te trzy są z klateczkami, e, więc one też pierwsze pójdą i teraz mi przyjdą w piątek matki, no to będziemy tutaj wszędzie wrzucać te matki. Tyle ile matek będę miał, tyle będę miał, reszta z tamtego ula, gdzie hoduję matki, zostanie wrzucona do ulików weselnych i do takich ulików. Zobaczymy, jak to wyjdzie z unasieniami. Eee, nie wygląda to dobrze, no bo pogoda się troszeczkę psuje. Najlepiej jakby to było, wiecie, te, te matki byłyby wyklute w tamtym tygodniu i w tym tygodniu by się pewnie już mogły nam unasiennić. Zobaczmy, jak nam pro, po, e, pokarm pobrały, bo ja im nalałem. E, nie mają, nie mają chyba miejsca. Jest jeszcze dużo go. Ostatnim razem lepiej pobrały. Tutaj są pszczółki. Widzicie? E, ostatnim razem troszeczkę lepiej to pobrały. One już tam naprawdę są zawalone. Tam jest, tam było... O! Tylko mały stuk i zobaczcie, jak wychodzą. No, zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ten ul też zostanie zlikwidowany ostatecznie. Z niego pójdą dwie tury matek. Dwie, trzy tury matek. I na koniec kwas. Zostaną walnięte kwasem, żeby waroza pospadała, a następnie zostaną podzielone na osiem, dziewięć, dziewięć odkładów. Takich małych odkładów wywiezione w ogóle zostaną stąd. Może jeden tam zostawimy w tamtym miejscu, no i na to miejsce wskoczą już kolejne ule, znowu tak blisko domku, żeby było łatwo robić te odkłady, tylko już zrobimy tych uli troszeczkę więcej, ja myślę, że nawet z trzy. No i zobaczymy, będziemy ty, tą produkcję matek zaczynać, będziemy chcieli ją rozkręcać.
Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wszystko będziecie widzieli u mnie na kanale. Jest tego dużo, chaos, chaos, dużo pracy, e, mało czasu, ale ja się cieszę, że w końcu mamy taką porę, a nie e, tą cholerną zimę. Jeszcze wam pokażę, tak sobie odwieszam te rękawice, one się strasznie zapacają w środku. I jak je powieszę w taki sposób, no to mm, jutro będę miał już je suche. Idę zobaczyć, czy zrobiłem bałagan w bagażniku. Nie, nie jest źle. Jedna martwa pszczoła. Tak więc wyszło całkiem spoko. Tak, ale z tymi mokrymi rękawicami to jest problem. Trzeba je po prostu suszyć, wymieniać. Ja jeszcze się ucięłem nożem ostro ostatnio, więc, więc też na tą ranę nie za bardzo takie poty, nie poty. Wiktor, czemu ty masz poduszkę na ten, <laughs> na, na szyi? W razie gdybyś zasnął chyba. I się przeleciałem przez ten... Aha. A Reta właśnie tutaj dzisiaj łapie. Aha, faktycznie, ja ją widzę, ale to jest, to może ją daj klapkę. Ja ją widzę, no oczywiście, tam jest matka, nie wiem czy widzicie. Matka os. Widzicie? Areta ją... Ty ją zabij. Areta, no pewnie ci ucieknie, akurat jest nagrywana, więc taki stres. A masz jeszcze zły kąt. Patrzcie, Aretę w akcji. Ej, to...
Nie.
Uciekła.
Kurde!
Uciekła, a miałaś ją. Jakoś tak, nie wiem, nie docisła się jej?
Ale czasłam ją trochę.
No, nie wiem.
Zły kąt miałam, może
E, te, ma te matki cały czas przylatują. Ale to ile dzisiaj ich zabiłaś tutaj? I to nie dzisiaj, to zabiła przez ostatnią godzinę.
No ta by była piąta.
Cztery zabiłaś, tak?
No.
No to ładnie. Dużo ich się zabiło, tak więc cały, ca cały czas walczymy.
Ta uciekła, ale mi się wydaje, że ją trochę machłam ją. Może,
No, cały czas walczymy z tymi matkami. No i mamy nadzieję, że da to jakiś rezultat.
może nie doleci do gniazda.
Że później one nie spustoszyły nam pasieki, to musimy je teraz wybić.
Ale w ciągu dnia się nie pojawiały, dopiero teraz.
No, no, teraz gdzieś wieczorem właśnie Areta mówi, że w ciągu dnia ich tak nie było, teraz ich jest bardzo dużo. Boróweczki jak to boróweczki. Zieleni się dzisiaj, tak jak mówiłem, ich zniknęło chyba pięć krzaczków. Wczoraj w sumie zniknęły krzaczki. Tutaj jest miejsce. Tutaj są miejsca, więc możemy je troszeczkę już przerzadzić. Tak jak wam mówiłem, pan był zachwycony, że takie boróweczki, patrzcie jaki trzmiel. Zobaczcie sobie, jaki wielki jest, żebyście mogli porównać do mojego palca. Eee, I możliwe, że kupi wszystkie. No zobaczymy jeszcze tam, ale tam ma rozmowę na ten temat. Musimy też taką cenę zrobić, żeby oczywiście cena nam pasowała im. Mm, co, ja się za chwilę biorę w ogóle za podlewanie. Tu wygląda, jakby było sucho, ale nie jest sucho, bo, bo wczoraj żeśmy podlewali. Po prostu ta czarna ziemia wygląda na mokrą, a ta wygląda na suchą. Tak gliniasta. Ale podlałem to wczoraj naprawdę nieźle. Cały czas są podlewane. Nie ma dnia teraz. Codziennie. I wyglądają naprawdę pięknie, pięknie, pięknie. Tutaj jest troszeczkę mniej kwiatów, ale tam też widzę jeszcze pączki, tak więc tam jeszcze będzie wszystko kwitło.
Jest tego sporo. Zobaczcie, jak tutaj jest kwieciście. Zobaczcie ile. Zobaczcie na ten krzaczek. To jest taki mały krzaczek. A on ma tutaj... Kurde. Ciężko byłoby policzyć, ale bardzo, bardzo, bardzo dużo owoców. Zobaczcie, już tutaj są pierwsze, które przekwitają. Czyli to już wiecie, w stronę owoca idzie. Ja się w ogóle wystraszyłem, że to kwiatki opadają, a to są e, po prostu płatki opadają, a owoc zostaje, widzicie? Zachodzik słońca na farmie. Jutro w ogóle kurczaki łapią. Tak więc kurniki będą puste. No ja zaraz wezmę wąż i zaczynam podlewać, a później wskoczę sobie jeszcze do naszego, do naszej strefy komfortu, jak to nazwaliście. I mała kąpiel. Wcześniej dzieciaki sobie też pobiegały po trawniku. Fajna rzecz. Ogólnie ostatnio naprawdę korzystają z tego trawnika na całego. O, Wiktor piaskiem się bawi. Miał się tu nie bawić piaskiem. <laughs> Ładna temperatura, czterdzieści stopni. Może być to dzisiaj już za ciepło, ale... A ja kończę ten odcinek pszczelarski. Do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się. Cześć.